Dobra, siemanko, dziś nagrywamy drugi odcinek.
Portal.
No właśnie.
Dzisiaj dla was zagra Jacuś Kobyła, czyli dziewczyna.
Nie czepiaj się już tego. I tutaj strzelę sobie portalami. Nie da się.
Jakby co, to dzisiaj Halloween. Jest bardzo zmarnowany, prawie nikt do nas nie przyszedł.
Niestety. Chcieliśmy nagrać, jak strolować ludzi na Halloween.
Mieliśmy nagrywać, ale mimo że w waszym tle gra muzyczka, ja coś dla was zagram cichutko na gitarze.
Dobra, a w następnym odcinku spotkamy się w następnym odcinku.
I zamienimy na
Narka!
Dobra?
Dobra, chodź tu i obydwaj. Narka.